Przedszkole i żłobek to przełomowe momenty w życiu dziecka. Jak pomóc dziecku wprowadzić i wdrożyć się w rutynę, która panuje w danym przedszkolu? Pokażę Wam dzisiaj kilka książek właśnie o tematyce przedszkolnej. Zapraszam. Wszystkie te książki są w tematyce przedszkola, wprowadzania rutyny, pokazywaniu dziecku, jak mniej więcej wygląda dzień w przedszkolu i co w ogóle się robi w przedszkolu. Pomagają one właśnie w momencie, kiedy dziecko ma iść do przedszkola, do żłobka. Także pokażę Wam, które tytuły u nas się sprawdziły i dobrze nam się po prostu czytają. Zacznę od tej książki, od której zaczęliśmy jako pierwszej, Dzień przedszkolaka z wydawnictwa Olesiejuk. Yy, jedyne, co mi się w niej nie podoba, to jej gigantyczny rozmiar. Ona ma, jest większa od, yy, od kartki A cztery, jest naprawdę turbo wielka. Do tego jest kartonowa, więc to jest oczywiście jak na plus. No i tutaj mamy krótką historyjkę, mamy taką wyszukiwankę, tutaj bardzo dużo się dzieje, więc można opowiadać, można mówić, wskazywać. Tutaj mamy też różne zadania, czyli podpowiedzi em, dla rodziców, które dziecko nie chce rozstać się z tatą, wskaż niemowlę w wózku, czyli tutaj jest i o emocjach, i e, jeśli chodzi o spostrzegawczość, także naprawdę fajnie skonstruowana właśnie strona, fajnie, że tutaj dużo jest różnych dzieci, dzieci, dużo różnych elementów, ilustracji, że jedne dzieci będą się bawić w kuchni, drugie na przykład będą malować, będą dzieci zadowolone, ale też, że będą dzieci, które będą płakać, tak? Obrazki dla maluchów, Dzień Malucha. Może ona nie jest taka typowo o przedszkolu, ale jest ona o rutynie, czyli najpierw oczywiście wstajemy, tutaj mamy krótkie naprawdę zdania, komunikaty, bardzo ładne francuskie ilustracje, które ja osobiście bardzo lubię. I, i tutaj mamy całą rutynę dnia, czyli że, że wstajemy, ubieramy się, jemy śniadanie, jest również o pogodzie, w drodze do przedszkola, w przedszkolu co się dzieje, w sali zabaw, na placu zabaw. Także to jest fajne, że nie tylko tutaj jest o przedszkolu, ale również to, jak wygląda dzień cały od rana do wieczora, że po przedszkolu też idziemy z rodzicami na zakupy. Bardzo fajna, rewelacyjna. My ją mamy, odkąd chyba córka skończyła roczek i kupiona chyba też w jakimś supermarkecie za piętnaście złotych.
Książka z kultowej serii Akademii Mądrego Dziecka, czyli z wysuwanymi i ruchomymi elementami wydawnictwa Egmont. I tutaj mamy również tematykę o przedszkolu i te ruchome elementy, no niestety są bardzo cieniutkie. Tutaj jak widać, no córka bardzo lubi tę książkę, co widać tutaj po tej pierwszej stronie, niestety tu jest pourywane. Tutaj mamy, zobaczcie, fajne ruchome elementy, jeśli chodzi o pogodę. Mamy tutaj o, w ten sposób otwierane, plecak otwierany. Mnóstwo jest tutaj um, fajnych, podpisanych e, rzeczy. Mamy też e, krótkie, wprowadzające treści. E, Fajnie to wygląda, naprawdę jedna też z fajniejszych takich książeczek o przedszkolu, jak wygląda dzień, jakie mogą być zadania, że jest kącik ogrodniczy, można wyklejać, wycinać. Tutaj są o elementy takie przesuwane. Tutaj w ten sposób, że dzieci też się bawią na dworze, że jest czas na różne zadania, jest czas na obiad. Że jednym dzieciom będzie smakować obiad, drugim nie. Jedne zjedzą więcej, drugie mniej. Jest też czas na przebranie się i oczywiście na leżakowanie. No i oczywiście na końcu w każdej tej książce, co Wam pokażę, to zawsze na końcu jest, że rodzice przychodzą po dziecka. To jest dość taki istotny element w książce, który uważam, że zawsze powinien być. Ta książka chyba kosztowała coś około dwudziestu kilku złotych. Bardzo znana i popularna seria książek Feluś i Gucio. Ja mam akurat Wiedzą jak się zachować z wydawnictwa Nasza Księgarnia. Jest naprawdę bardzo gruba. Ona ma tutaj mnóstwo stron, mnóstwo informacji. Na początku tutaj są informacje dla rodziców i, i tutaj mamy na przykład jak uczyć dzieci zasad dobrego wychowania i są naprawdę to fajne wskazówki i, i mądre treści, uważam. Są wszystko, wszystko jest tutaj naprawdę jasno przedstawione. Jest kodeks przedszkolaka, czyli jakie zasady panują w przedszkolu, że jak dziecko idzie, to nie jest samo jedyne, tylko też są inni i każdy musi poczekać na swoją kolej, że trzeba się zawsze witać uprzejmie, dziękować mm, za wszystko, przepraszać, jeżeli popełniło się coś złego. Naprawdę bardzo fajna książka. O, tutaj u nas bułka akurat <laughs> na książce. Więc naprawdę jest fajne, bardzo ładne, nowoczesne, ale i stonowane ilustracje. Także naprawdę fajne. Uważam trochę, że jest bardzo dużo treści, więc u nas ona jednym tchem, nie ma szans, żeby jej przeczytać jednym tchem, ale jest naprawdę yy, warta. Pamiętajmy, że książka to jedno, ale też pokazywanie dziecku w różnych sytuacjach w ciągu dnia yy, i wdrażanie tego w tego życie, no to to wtedy idzie w parze książka i, i rzeczywiście wykonywanie tego wszystkiego w codziennym życiu. I ona była najdroższa, bo ona chyba kosztowała około trzydzieści złotych. Ja ją kupiłam, e, jakoś w promocyjnej cenie w księgarni internetowej. Książka, która Was zachwyciła na Instagramie, czyli cyferkowa książeczka od Jolly Baby. Jest to książka powyżej trzeciego roku z życia. Co ona ma takiego w sobie i czemu akurat taki typ książki pokazuje, skoro ona nie ma w sumie nic w sobie z tematyki przedszkolnej? Już Wam pokazuję. To jest mięciutka książka, która jest zapinana na suwak, ale uważam, że jest fantastyczna i rewelacyjna właśnie dla przedszkolaków. Już Wam pokazuję. I zobaczcie, tutaj mamy na przykład liczby. Jest jeden piesek, piesek, który należy włożyć tutaj w kieszonkę, yy, ruchome elementy, są żabki na rzepy. Możemy też pokazać dziecku właśnie, że mniej więcej takie zadania i fajne, yy, że fajne, ciekawe, interesujące rzeczy czeka na to dziecko właśnie w przedszkolu. Yy, dopasowywanie kształtów, nauka kolorów, liczenia, yy, no i wiele, wiele więcej. Zeszyty ćwiczeń do rozwoju mowy mówimy. Co prawda nie są w tematyce przedszkolnej, ale wiemy, że dość istotnym, em, elementem, umiejętnością dziecka jest po prostu mówienie i komunikowanie się, komunikowanie swoich potrzeb. I tutaj uważam, że te zeszyty, e, zasługują na miejsce w moim zestawieniu książeczek przedszkolnych, e, ponieważ doskonale rozwijają mowę, e, i zaczynając od tych pierwszy, od pierwszej części, czyli, e, pod, ta, ta podstawowa, y, pierwsza część jest, jest już idealna dla, y, dzieci, ym, w wieku kilku miesięcy, więc spokojnie nawet dzieci, które idą do przedsz-, do żłobka, to też mogą z tych, em, zeszytów korzystać. E, my pracujemy z tymi zeszytami już prawie półtora roku i uważam, że one naprawdę genialnie rozwinęły, e, mowę mojej córki. Także one są moim zdaniem absolutnie genialne, jeśli chodzi o rozwój mowy. Jeżeli wasze dzieci lubią, mm, książki, słowniczki, i jest to też książka, uważam, na lata, czyli już jak dziecko potem pójdzie do szkoły podstawowej, czyli, e, angielska książka Usborne, My First Word Book About School. No i tutaj mamy różne słownictwo związane ze szkołą. Mamy ubranka, mm, mamy plecak, różne przybory szkolne, książki i tak dalej, nazewnictwo całe. Mamy literki, co się znajduje w klasie. Mamy też kolory, kształty, także fajny taki słownik, y, również dla dzieci, mm, które będą chciały się uczyć języka angielskiego, które uczą się na przykład języka angielskiego. Tutaj mamy różne, y, czasowniki, mamy różne zajęcia muzyczne, mamy też obiad, taki naprawdę kompedi-, kompendium wiedzy na sam początek, taki pierwszy słowniczek, pierwsza książka, bardzo fajna. Naprawdę ona jest przyjemnie skonstruowana, zilustrowana.
I wszystko na białym tle, więc to naprawdę dobrze się czyta. Spodobał Ci się ten film? Koniecznie zostaw łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!